Wakacje jak dawniej w Bułgarii trwają w najlepsze. Piękne słoneczko dzisiaj. My jesteśmy w hotelu sieci HVD Viva Club w Złotych Piaskach. Przed chwilą byliśmy w hotelu Miramar Deluxe i Reina del Mar, też HVD. Ten sam właściciel, ta sama jakość. Viva jest w Złotych Piaskach, ma 4 gwiazdki. Zobaczmy, piękny basen, otoczony drzewami, to są Złote Piaski. Dalej jest w tle za barem, mamy pool bar, jest przejście na dół do centrum Złotych Piasków. Tutaj mamy snack bar, spokój, nie zakłócamy spokoju gości tutaj, którzy odpoczywają. Dalej mamy w tle animacyjny zespół, scenę, mini klub dla dzieci, zabawy. Ale wejdźmy do środka. Hotel kilka lat temu został generalnie wyremontowany. Miałem tutaj przyjemność kilka lat temu być na szkoleniu z grupą biur podróży. Może pamiętają mnie niektórzy, ale na nas czeka już Żiwko, który opowie nam, jak to funkcjonuje, pokaże nam w środku. Żiwko, Viva Club, Zapowiadaj.
Hallo. Bitte schön. Kommen Sie rein.
Okej.
So. Unser Empfangsbereich.
Dobrze, przejdźmy do recepcji.
Rezeption.
I od razu w recepcji widzimy tutaj, zobaczmy, Julieta na nas tutaj czeka. Zdrasti, zdrasti, dobry den, wszystko na redku, bowo. Pięknie. Zobaczcie, co jest fajnego, co świadczy o jakości.
Auszeichnungen.
Tak są, to są dyplomy uznania za jakość, tak, TripAdvisor, Holiday Check, ITS, Schau Island, to wszystko pokazuje o jakości hotelu. Mamy recepcję, Żiwko, da, zapowiadaj. I już przejdźmy.
Unsere Lobbybar.
Lobby. Oczywiście personel wszyscy w maseczkach, da? Barman tutaj idzie.
Wo die besten Cocktails auf Goldstrand gemacht werden.
Najlepsze, tak, najlepsze koktajle, ale oczywiście mamy tutaj dezynfekcję. Zdrasti, wszystko na red?
Здрасти, всичко наред.
Mojito masz mojito, da?
Да, има.
Molia, molia. No, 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 merci, rabota, leka rabota.
Окей, окей, merci.
Tak, tutaj mamy też bilard, pięknie, wszystko przygotowują. Oczywiście pora już jest po obiedzie. Tutaj są segregatory biur podróży, które mają w ofercie, jak widzimy tutaj dużo gości z Niemiec jest, ale też z Polski. Dezynfekcja oczywiście. Pięknie to wszystko wygląda, działa, funkcjonuje. Złote Piaski, 23 lipiec. Hotel sieci HVD, Viva Club, Złote Piaski. Słuchajcie, wakacje jak dawniej w Bułgarii stały się faktem i dzisiaj po południu kolejna relacja z następnego hotelu, by pokazać, jak pięknie jest tego lata w Bułgarii. Zapraszamy wszystkich gości. Serdecznie pozdrawiam. Krzysiek Majda z Kisan Travel.